Dobra, cześć.
Witajcie w kolejnym odcinku Roztropnego Ogrodnika. Dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać taką ciekawostkę. Jest to pilarka Husqvarna model 444 SE. Dlaczego ciekawostkę? No jest to maszyna, która ma około 40 lat. Maszyna cały czas działa. Jest to w pełni szwedzka produkcja. Nie jesteśmy w stanie podać konkretnego roku i miesiąca, tak jak w przypadku nowych maszyn, kiedy ona opuściła fabrykę. Natomiast na oficjalnych stronach dealerskich Husqvarny nie mamy dostępności tak naprawdę do katalogów części, ale to, co nam się udało znaleźć w internecie, to takie rozkładówki z częściami dla maszyn tego typu, które pochodzą z lat 80. To był 81 rok, 84, więc możemy śmiało założyć, że ta pilarka pochodzi z tego przedziału czasowego.
Czyli ma około 40 lat.
Tak jest.
Dobrze, i porównamy ją z pilarką Husqvarna 543 XP. Dlaczego akurat te dwie pilarki? Dlatego, że mają bardzo zbliżone moce.
Tak jest. Moce i pojemności, tak? W ogóle można powiedzieć, że 543 XP jest takim jak gdyby odpowiednikiem swoistym. Dlaczego? 444 SE, pojemność cylindra to jest około 44 cm. Tutaj jest bardzo podobnie. Jeżeli chodzi o moc, że to jest 2,4 kW, czyli w przeliczeniu na konie to jest około 3,26 konia mechanicznego. 543, tutaj mamy równe 3 konie mocy. Co ciekawe, wagowo, mimo tego, że to jest taka stara konstrukcja, gdzie jest jeszcze dużo metalu, dźwignia hamulca też jest metalowa, nie jest plastikowa. Natomiast pilarka nie jest jakoś bardzo ciężka, bo w danych technicznych do tej maszyny znaleźliśmy, producent podawał wagę 4,9 kg.
A 540?
Model 543 XP, tutaj to warto zauważyć, to jest jedna z najlżejszych pilarek, ona waży 4,5 kg. I też jest to maszyna z serii profesjonalnej, co jest w tej chwili typowe dla maszyn Husqvarny. Te maszyny profesjonalne, tutaj akurat jest zbiornik oleju, ale on jest połączony jak gdyby z karterem całym, to też jest metalowe, to nie jest plastik. Dlatego też zestawiliśmy te dwie maszyny, żeby pokazać podobieństwa, właściwie może nie ma między nimi aż tyle różnic. Natomiast zwracamy uwagę na co? To, że są to pilarki podobnej mocy, podobnych gabarytów, natomiast jest też między nimi różnica w wadze 0,4 kg i to jest, myślę, całkiem sporo. Teraz jeszcze może zdejmiemy tę pokrywę cylindra, chociaż w 543 XP nie mamy takiego łatwego, bezpośredniego dostępu do całej pokrywy, tylko zdejmujemy część, żeby właściwie odsłonić filtr powietrza.
Tak, jest śruba, nie ma klipsów.
To jest ten stary model, prawie 40-letni. Wygląda to całkiem nieźle, mało tego, ta pilarka cały czas pracuje, odpala. Taka jedna najważniejsza różnica, którą tutaj widać gołym okiem, to to, że tutaj jak gdyby cylinder jest oddzielony od gaźnika. I dokładnie tak, jest zrobiona przegroda, żeby te zanieczyszczenia nie dostawały się do filtra powietrza.
Czyli jest przegroda zrobiona.
No tutaj jest to pilarka nowa, ale w pilarkach takich, które już wypracowały kilkadziesiąt litrów paliwa, to wstępne oczyszczanie powietrza, które się dostaje do tej komory, do filtra, no, powoduje, że filtr jest dużo dłużej czysty niż w przypadku tych maszyn starych.
Mhm.
Jeżeli chodzi dalej o model 543 XP, tu jest kilka różnic. Jakbyśmy zestawili tą pilarkę z innymi pilarkami Husqvarny z serii 500, jak gdyby wspólne mianowniki tej pilarki i 444 SE w odróżnieniu od innych pilarek z serii 500, czyli to cięgno ssania, które nie jest zintegrowane jeszcze z wyłącznikiem, czyli po drugiej stronie 444 SE, ale też na tej samej zasadzie. W pilarkach pozostałych z serii 500 już ten przełącznik mamy zintegrowany razem z tym wyłącznikiem, to pokazywaliśmy na innych filmach. Jeżeli chodzi o układ tnący, to w 444 ten układ już był zmieniany pewnie kilkanaście razy, natomiast fabrykę ta maszyna opuszczała z prowadnicą długości 15 cali, czyli 38 cm i z łańcuchem o podziałce 325. Dokładnie tak samo jak jej obecny następca, czyli 543 XP. Jeżeli kiedyś jeszcze trafimy na jakiś taki stary egzemplarz w dobrym stanie, będziemy się z Wami tym dzielili. I tutaj taka uwaga, jeżeli jesteście fanami starych modeli, zostawcie pod filmem łapkę w górę. Jednak jeżeli jesteście fanami nowości i nowych rozwiązań, idziecie z duchem czasu, to zasubskrybujcie nasz kanał, a na tym kanale na pewno zobaczycie filmiki z innymi maszynami Husqvarna, nowymi, głównie nowymi, natomiast będziemy też pokazywać takie maszyny stare i leciwe w ramach ciekawostki.
Mhm. Dzięki.